Dzienniczek świętej siostry Faustyny Kowalskiej. Miłosierdzie Boże w duszy mojej. Numer tysiąc dwieście osiemdziesiąt siedem. Pomimo ciszy duszy prowadzę nieustanny bój z wrogiem duszy. Coraz to odkrywam nowe jego zasadzki i znowuż walka wre. Ćwiczę się w czasie pokoju i czuwam, aby mnie wróg nie zastał nieprzygotowaną. A kiedy widzę wielką jego złość, w ten czas pozostaję w twierdzy, to jest w Najświętszym Sercu Jezusowym. tysiąc dwieście osiemdziesiąt osiem, dziewiętnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku. Dziś powiedział mi Pan: córko moja, napisz, że bardzo mnie to boli, jak dusze zakonne przystępują do sakramentu miłości tylko z przyzwyczajenia, jakoby nie rozróżniały tego pokarmu. Ani wiary, ani miłości nie znajduję w ich sercach. Do takich dusz idę z wielką niechęcią. Lepiej, aby mnie nie przyjmowały.